Witam, nazywam się Mateusz Bajerski. Jestem hipnoterapeutą i pomagam ludziom rozszerzyć ich świadomość. Jedną z najważniejszych rzeczy podczas świadomej manifestacji naszych pragnień jest odpuszczenie. Odpuszczając, zdejmujemy wszelkie blokady i oddajemy całą ciężką pracę naszej podświadomości, która wykona to wszystko z łatwością. Na początku tej medytacji świadomie zsynchronizujemy się z naszym pragnieniem, a następnie odpuścimy, aby dać wolną rękę i uruchomić całą moc kreacji naszej podświadomości i wszechświata. Zapraszam. Usiądź bądź połóż się w wygodnym i bezpiecznym dla Ciebie miejscu. Połóż swoje ręce na sercu, zamknij oczy i weź głęboki oddech. Wciągając powietrze przez nos, głęboko do przepony i wydmuchaj przez usta. Weź jeszcze jeden głęboki oddech, troszkę wolniejszy od poprzedniego i wydmuchuj powietrze troszeczkę dłużej. Skoncentruj swoją uwagę na oddechu. Wdech i wydech. Koncentrując uwagę na oddechu, pozwalasz, aby twój umysł powoli się wyciszał. Pozwalaj przepływać myślą spokojnie, powoli. Weź kolejny głęboki oddech. Poczuj chłodne powietrze wypełniające twoje płuca. Poczuj, jak organizm transportuje świeży tlen do każdej komórki twojego ciała. Poczuj gorące, wydmuchiwane powietrze.
I razem z nim uchodzi stres, napięcie, niepokój. Wydmuchujesz wszystkie negatywne emocje. Wdech i wydech. Zwróć uwagę na to, jak zrelaksowało się Twoje ciało. I teraz jeszcze bardziej rozluźnij i zrelaksuj swoje ciało. Wdech i wydech. Koncentruj dalej swoją uwagę na oddychaniu. I teraz, kiedy ciało jest przyjemnie zrelaksowane i umysł spokojny, wyobraź sobie to, czego pragniesz. Zwróć uwagę na detale, kolory, ubrania, osoby. Przyjrzyj się wszystkiemu dokładnie. A teraz połącz to, co widzisz, z emocjami i odczuciami. Poczuj, jak to jest spełnić swoje pragnienie. Jak to jest wiedzieć, że to właśnie Twoja zasługa. Poczuj dobrze te emocje. Poczuj, jak otwiera się Twoje serce.
Pozwól, żeby przepełniła cię radość. Doskonale. I teraz weź głęboki wdech i wydech. Już czas odpuścić. I pozwól, żeby te wszystkie odczucia i obrazy powoli zaczęły opadać w dół. Zapadają się głębiej i znikają, wchłaniając się do Twojej podświadomości. Weź głęboki wdech i wydech. Doskonale. Przenieś się w swojej wyobraźni na Twoje ulubione miejsce w naturze. Poczuj ciepło słońca na swojej skórze, przyjemny zapach powietrza. Zobacz, jak piękne i czyste jest niebo. Poczuj, jak Twoje ciało się relaksuje. Poczuj, jak Twoje ciało nabiera energii. Pozostań jeszcze przez chwilę w Twoim ulubionym miejscu w naturze. Nie musisz już o niczym myśleć. Wszystko zawsze Ci się układa.
I teraz weź kolejny głęboki oddech i wydychając powietrze, poczuj, jak przepełnia cię orzeźwienie, energia, dobre samopoczucie. I odlicz w myślach od jeden do dziesięciu. I kiedy pomyślisz dziesięć, to otworzysz oczy, czując się wspaniale.